Uczyłam na studiach, to już jest, można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt, może nie dziewięćdziesiąt, ale osiemdziesiąt procent już dawno nieprawda. Ja na studiach nie miałam w ogóle social mediów, w ogóle nikt o tym nie mówił, nic, zero. To dopiero wchodziło.
No to wiesz, nawet ta nasza klasa to dopiero kiedy to weszło, nie? To tak nie było tego po prostu.
Dokładnie, to dopiero gdzieś tam wchodziło. Ktoś mówił gdzieś o jakichś forach dyskusyjnych, które są w internecie, gdzieś coś tam, ale wszyscy bardziej skupialiśmy się wtedy na magazynach, na telewizji, na radiu. Niektóre kwestie, oczywiście jakieś tam lejki sprzedażowe, jakieś różne inne typu, oczywiście nadal mają gdzieś tam znaczenie, ale ja nawet po sobie wiem, że to, co robiłam dwa, trzy lata temu, to już jest też w większości nieaktualne, że się nie sprawdza, że idzie to wszystko w innym kierunku. Dzisiaj P R-owiec to przynajmniej według mnie i według tego, jak ja pracuję, to nie jest wiedza tylko i wyłącznie z P R-u.